Witajcie dzieci, witajcie dzieci, jak się macie, jak się macie? Wszyscy was witamy, pięknie się kłaniamy. Bądźcie z nami, bądźcie z nami. Dzisiaj się dowiecie, jak pojawił się grzech na świecie, ale zanim to nastąpi, to chyba musimy coś zrobić. Ale hmm, może dotknąć się nosa? Nie, nie działa. Może zacząć tupać? Też nie. Może powiedzieć Aleluja? Nie. Chyba wiem i chyba wy też wiecie, co nie? Zacząć już chcemy, więc głośno klaszczemy.
Cześć dzieci! Przyszedł czas na moją ulubioną część Kids Clubu. Żartuję, wszystkie są ulubione, ale przyszedł czas na zabawę! I razem z Esterą was jej nauczymy. Więc uwaga, polega to na tym, że zaraz usłyszycie muzykę. I kiedy gra muzyka, to po prostu skaczemy, tańczymy, bawimy się każdy jak chce, ale kiedy będzie cisza, ja powiem jakieś części ciała i tylko te części ciała mogą dotykać ziemi. To jest bardzo proste. Po prostu też powtarzajcie to, co my robimy. Uwaga! Gotowa? Zaczynamy! Muzyka. Uwaga! Jedna stopa! Wow! Musimy stanąć na jednej stopie. Uuu, kto ma równowagę dobrą? Uwaga! Kolana i stopy! Wow! Ej, to było proste. Tańczymy dalej. Uwaga! Dwa kolana i jedna dłoń. U, to już jest trudniejsze. Dłoń Esti może być. O, super! Uwaga! Dwa łokcie i jedno kolano. Uuu, dobrze, Esti, super!
Uwaga, ostatnia runda. Jedna stopa i jedna dłoń. Uuu, kto tu jest wygimnastykowany? Brawo! Bardzo dziękuję za udział w zabawie. A teraz lecimy dalej. Pa!
Cześć dzieciaki!
Cześć, dzieciaki!
Hej! Dzisiaj podczas eksperymentu jest ze mną Eunika i Estera. Zrobimy sobie coś niezwykłego, jak zwykle. Będzie bardzo kolorowo i zwariowanie, tak?
Mhm.
Do dzisiejszego eksperymentu potrzebujemy takie duże, płaskie naczynie. Tutaj mamy taki fajny wzorek. My zrobimy jeszcze lepszy. To co, zaczynamy, tak?
Tak. Tak.
Do tego naczynia musimy wlać mleko. O.
Wszystko.
Całe mleko wlaliśmy tutaj. Bierzemy wtedy barwniki takie spożywcze, tak.
Ja mogę?
Estera, jaki bierzesz kolor?
Um, ja mogę?
Niebieski, czerwony, ja mam żółciutki.
Mm.
Musimy teraz te barwniki umieścić tutaj na środku naszego naczynia.
Tutaj? Tutaj?
Tak, dokładnie tutaj. Dobra.
Na twoje?
Mhm, dokładnie tak.
Moje.
Chodź,
Już?
No, wystarczy.
I teraz
Teraz Eunika. Dobra, już Eunika wystarczy. Ok. Teraz musimy wziąć sobie taki ręcznik papierowy, urwać sobie kawałek. Tak, zrobić taką kulkę, albo możemy jeszcze wziąć wacik.
a ja nie mam.
Taki wacik kosmetyczny. Wasze mamy będą wiedziały, o co chodzi. Taty raczej, raczej nie pytajcie. Raczej nie będzie wiedział, o co chodzi. Musimy zamoczyć to teraz w wodzie Eunika. Tak. Żeby zrobił nam się miękki. Dobra, wyjmujemy. Ok. Wyciskamy. Spadł nam. Dobra. Daj wujkowi.
<laughs>
Dobra, teraz to trochę musimy tak rozłożyć. I na taki przygotowany papierek dajemy co?
Na to mydełko.
Płyn do mycia naczyń. Taką większą ilość.
Pyk, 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 pyk.
Ok, dobra, mamy. I musimy teraz to bardzo o, wujek zepsuł. Mocno ścisnąć i tak przygotowany, tak przygotowaną kulkę dajemy na środek, tak?
No to
Połóż Eunika na środek.
Ej, wychodzi trochę coś.
I co tu się dzieje? Zostaw Monika.
Robi się jak motylek, bo tu...
No, nasz obraz ożył, tak? Dobra, zostawcie, niech dzieci zobaczą, jak to wygląda.
Moczy się, Nika.
Co tu się dzieje? Rusza się samo z siebie.
No.
Wiecie co? A teraz spróbujemy to, co nam tutaj wyszło, przenieść na kartkę papieru. Myślicie, że to się uda?
Tak.
Monika, proszę, twoja kartka. Musisz złapać po bokach.
Teraz moja. Moja.
Dobra.
To wyciągniemy.
Wyciągniemy to, żeby można było tam włożyć tą kartkę. I teraz musicie płasko położyć delikatnie karteczkę.
Możesz ty mi to...
I podnosimy już, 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 już. O, i co tu wyszło? Coś tu nam wyszło. Co to jest? Co to jest?
Wyskakujący...
O, ale spływa.
Wychśnie albo nie. Skała.
W końcu nam wyschnie. Dobra, zobaczymy, co wyjdzie nam, co wyjdzie u Estery. Dawaj, Ester. Delikatnie przykładamy i podnosimy. I podnosimy, żeby nam nie zmokło. I co tu mamy?
A możemy na to barwniki?
Możemy.
Barwniki!
To jest, jak dla mnie to jest taka chmura, z której pada deszcz.
Możemy na to barwniki?
Możecie, możecie.
Podasz?
Dobra. Jeszcze zobaczymy. Tak ekstra, co się wydarzy, dziewczyny. Skupcie się trochę tutaj. Co się stanie, jak wlejemy tutaj olej? Hmm? Tak? Zobaczymy. Uwaga.
Widać to samo.
No, widać to samo. Widzicie kolorki tutaj pod spodem?
Tak.
Ale super. Jeszcze możemy teraz zamieszać. Mieszamy. Super, ale mega. Dobra, dzieciaki, my tutaj będziemy bawić się dalej. Mam nadzieję, że wy też. Róbcie kolorowe, żywe obrazki. Potem przynoście to na kartkę i możecie się bawić dalej, tak jak dziewczyny. Mam nadzieję, że wam się podobało. Za tydzień do następnego eksperymentu musicie przygotować następujące rzeczy.
A my się już z wami żegnamy, tak?
Tak.
Pa, pa!
Pa, pa.
Hej!
Cześć dzieciaki! Ja mam na imię Sandra.
Cześć!
Ja mam na imię Gniewko.
A ja Gloria.
Tak, Glorię i Gniewka już znacie z poprzedniego odcinka. A y, słuchajcie, ja dzisiaj przyniosłam bardzo dobrą czekoladę.
Uhu. Aha!
Mniam, cukier, cukier.
Zobaczcie. Wiecie, jak smakuje czekolada?
Tak.
Jak?
Ja chyba nie wiem.
I- Pysznie. To smakuje tak jak po prostu e, cukier, po prostu cukier.
Jest...
Po prostu jak niebo smakuje to.
<laughs> Gniewko. Słyszycie, co on mówi? Jak niebo? Kto jadł niebo? Gniewko, nie żartuj tak.
No tak mi się wydaje, że tak będzie po prostu. Wszystko będzie z cukru w niebie.
O, proszę, jaka wyobraźnia. Słuchajcie, ale mają rację. Czekolada jest bardzo słodka, bo ma cukier i pyszna.
Mm, cukier,
Mm.
E, ale także mam banana i jabłko.
cukier.
Mm.
No przecież banan i jabłko też są bardzo, to są bardzo pyszne owoce, prawda? Banan także jest słodki.
Ja lubię banany.
Mm.
Tu położymy jabłuszko.
Wiesz, wiesz jak jest, nie? Nie tam.
To żebyście widzieli bardziej. O, tak to przesunę. I banan.
Mmm.
Niam.
Możemy sobie później zjeść, jak zgłodniejemy.
Pysunia. Okej, teraz?
Dobrze.
No teraz nie. Wiecie co, bo ja muszę na chwilę wyjść.
Ja zamawiam banana.
Ale słuchajcie, możecie zjeść, możecie zjeść jabłko albo banana, ale czekolady nie wolno wam zjeść.
Ale ściema. O, o, mm,
Okej? Tak? Ja nie chcę, żebyście zjedli czekoladę, bo, bo tak was proszę.
Dlaczego, skoro jest pyszna?
Jeszcze nie jedzcie.
mm, okej.
No dobrze.
Dobra, ja muszę iść, ale za moment wracam.
Okej.
Dobrze, pa ciociu.
O ja! Uwielbiam czekoladę.
Ja lubię też banany, więc zaklepuję banana.
Możesz zjeść, ale na przykład, na przykład moglibyśmy tylko, ja tak tylko powącham.
Ale Gniewko, ciocia nam nie pozwoliła.
A, uwielbiam, to jest moja ulubiona.
Gniewko!
O, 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 o,
Gniewko, to chyba nóż! Obroń mnie! Ty jesteś rycerzem!
szy, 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 szy.
Dobrze, Gniewko, wracaj, wracaj, uważaj!
O, nie mogę, boję się.
A co wy tu macie?
Chodź. Mm, mm, to są rzeczy cioci Sandry.
Mhm. I pozwoliła nam zjeść jabłuszko i banana, a czekolady nie.
A czekolady nie?
Nie.
Jak to? Przecież czekolada jest tak pyszna.
Tak, to ona jest taka pyszna, to prawda.
Rozpływa się w ustach.
O, tak, i to jest taki smak, że peanut butter i karmel.
Mm.
Prawda? To mój
Tak.
Otóż to, ja myślę, że ciocia Sandra po prostu nie chciała się nią z wami podzielić, a sama zje ją całą.
ulubiony. Co?
O!
Tak myślisz, Gniewko? Przecież ciocia jest zawsze dla nas miła.
Wiem, ale jej nie ma i nie ma i nie ma.
Rozpływa się w usta.
I, i może już nigdy nie wróci i ta czekolada tutaj zgnije?
Tak myślisz?
Tak, tak myślę. My musimy to... Może nie, poczekaj, poczekaj. Jedna na spółę.
Mm.
Tak, tylko jedną kosteczkę.
No, ja bym bardzo, bardzo, bardzo chciała, bo ja lubię cukier i jeszcze peanut butter.
Tak!
Mm.
Tak! Bierzemy, cicho, cicho. Dobra, dobra. Chowaj się, Gloria!
Gniewko, Gloria, już idę. Co to? Co? Dzieci? Gdzie jest Gloria i Gniewko? Gdzie oni poszli?
O nie, to ciocia.
Gloria!
O nie, to ciocia.
Gniewko!
Co my zrobiliśmy?
Co my teraz zrobimy?
Nie wiem.
Czekolada jest zjedzona.
Ciocia będzie na nas zła.
Hmm. Gloria, Gniewko, chodźcie! Chcę z wami porozmawiać.
Tak?
Gniewko, zawołaj Glorię.
Gloria.
Cześć, ciociu.
Co tu się stało? Czy zjedliście czekoladę, której wam zabroniłam?
To... To Gloria! To Gloria to zrobiła, bo ja na początku chciałem zwalczyć tego węża, ale on nas namówił i
No.
Ale...
my, my wzięliśmy tylko i tam tylko troszeczkę i no tak... Mm,
No bo, no bo wąż powiedział, że ty nie chcesz się z nami podzielić.
Jaki wąż?
bo ty jesteś zła i nie chciałaś nam dać i, i po prostu my zjedliśmy.
Jaki wąż? Co się...
No właśnie, a my chcieliśmy, bo przecież jest taka pyszna.
To prawda, jest pyszna, ale dzieci, o czym oni mówią? Jaki wąż? Co się zadziało?
No tam, tam był.
Wąż?
Tak.
Przyszedł i powiedział wam, że możecie zjeść czekoladę?
Tak.
I wy go posłuchaliście?
Eee, no, nie, no, też trochę Glorii.
No. No. No bo...
To Gloria też powiedziała, więc Gloria i wąż.
No bo... Bo... No, ale to nieprawda, bo Gniewko powiedział, że jeden na spółę, a potem wziął cały i...
Dobrze, słuchajcie, po prostu jest mi smutno.
Mm.
Smutno, bo byliście nieposłuszni. Czy wiecie, co to znaczy?
No, że ty coś powiedziałaś, a my po prostu nie posłuchaliśmy i zrobiliśmy coś innego.
Dokładnie, zrobiliście coś innego.
Ale ciociu, ja nie chciałam, ja nie chciałam, to, to ten wąż. I Gniewko.
I Gloria też.
Słuchajcie, dobrze, zaczekajcie, wiecie co?
Gniewko.
Pan Bóg powiedział ludziom, kiedy byli w ogrodzie Eden, że mogą jeść każde owoce Które rosną na drzewach, poza jednym?
Poza malinami.
Było jedno drzewo, z którego ludzie nie mogli zjeść. Myślicie, że posłuchali Pana Boga?
O, chyba tak jak... Chyba, chyba nie. Chyba nie.
Dokładnie. Ludzie byli nieposłuszni. Adam i Ewa zjedli owoc z tego drzewa.
Mm.
A nieposłuszeństwo wobec Boga nazywamy grzechem. Pan Bóg powiedział, że karą za grzech jest śmierć.
O, o.
Co?
Mhm. Ale Ewa i Adam nie umarli od razu. To, co umarło, to ich relacja z Panem Bogiem. Już nie mogli być tak blisko Niego, jak byli.
I nie mogli z nim rozmawiać?
Nie.
Mm.
Pan Bóg musiał ich wyrzucić z ogrodu i nie mogli dalej cieszyć się z Panem Bogiem. Ale Pan Bóg powiedział, że przyjdzie potomek Ewy, który zmiażdży głowę wężowi.
Tak! I cia! Obetnij mu głowę!
Tak, i naprawi relację z Panem Bogiem. I wszyscy ludzie, którzy zgrzeszyli, mają nadzieję, że taki potomek się pojawi.
Ło. Mm.
I czy myślicie, że potomek już się pojawił?
No. Mm, tak?
Mm, to, to Gniewko?
Nie.
Nie, to nie był Gniewko. Ty.
Ja mam miecz, ja mogę pff, coś obciąć.
Ale bałeś się węża.
Głowę.
Gniewko, ty zjadłeś czekoladę, byłeś mi nieposłuszny. A ten potomek nigdy nie zgrzeszył. I tym potomkiem jest Jezus Chrystus.
A, no tak.
A, no tak.
Tak, ale o Panu Jezusie dowiecie się w kolejnych odcinkach, więc zostańcie z nami.
Uhu, nie mogę się doczekać.
Woohoo! Ja też. <laughs>
Dobrze, żegnamy się z dziećmi. Pa, pa!
Pa, pa, pa.
Pa! Pa!
Cześć dzieciaki! Czas na nasz mały craft. Pamiętacie może węża z ogrodu Eden? Widzicie tego tutaj? Za chwilę stworzymy jednego dla Was. Do naszego craftu będziemy potrzebować trzech kolorowych kartek, nożyczek, odrobiny kleju i markera. Zaczniemy od wycięcia trzech pasków z każdej kartki. Paski muszą być troszeczkę szersze. Teraz bierzemy jeden pasek, nakładamy odrobinę kleju na jego końcówce i sklejamy pasek w kółko. W ten sposób. Bierzemy następny pasek, nakładamy trochę kleju na końcówkę i najpierw przekładamy pasek przez kółko i sklejamy następne kółko. I tak zrobimy z następnymi paskami.
Wytniemy sobie jeszcze głowę i język naszego węża. Głowa będzie miała kształt takiej łezki. O takiej. Nałożymy trochę kleju i na samym końcu przyczepimy do ostatniego kółka głowę naszego węża. Dorysujemy mu jeszcze oczy i wytniemy mu jeszcze język. Wystarczy wyciąć mały trójkącik. Przyklejamy na końcu twarzy i w ten sposób mamy naszego węża. Nasz kraft został wykonany. Do zobaczenia!
Dzisiaj natomiast dowiedzieliście się, że Bóg jest święty. Żegnajcie dzieci, żegnajcie dzieci, trzymajcie się, trzymajcie się. Wszyscy was żegnamy, pięknie się kłaniamy. Do zobaczenia, do zobaczenia.